I teraz wchodzimy w kolory i ponoć, mordeczki, będę mógł sobie zmienić na jaki kolor tylko chcę u mojego bananka, więc dobra, ja klikam fioletowy i zobaczymy, czy rzeczywiście to będzie działało. Uwaga! Ej widzowie, proszę, mam do was mega prośbę. Jeden z moich kumpli śmieje się, że pod tym odcinkiem nie damy rady dobić 2000 łapek w górę. Pokażmy mu, że jesteśmy mega mocną armią i bez problemu wbijemy te 2000 łapek w górę, więc kto może teraz zostawia z góry wielkie dzięki. A w dzisiejszym odcinku będzie mega grubo, bo przetestujemy sobie coś, o co bardzo mnie prosiliście. Ponoć jest nowy sposób na to, żeby zmieniać kolor każdego skina, nieważne jakiego. Na przykład mam tutaj takiego oto pięknego orbita i ponoć jemu będzie się dało zmienić kolor. Tak samo za jakimś skinkiem bananka. Po prostu każdemu skinowi w Stumblu będziecie mogli zmienić kolor. Zobaczymy, czy to działa. Oczywiście będzie też wiele innych fajnych rzeczy. Więc jeśli jesteście nowi na moim kanale, jeszcze nie macie suba z dzwoneczkiem, to koniecznie go walnijcie, żeby nie przegapić kolejnych odcineczków. Naprawdę warto być na bieżąco, bo ja o każdej nowości was tutaj informuję. Jak zostawiłeś suba, to piąteczka. I zanim przejdę do odcinka, mordeczki, już teraz właśnie w tym momencie dzisiaj wystartował mój sklep dla widzów. Każdy z was może sobie zakupić taką piękną bluzę, jaką mam ja, lub jakieś inne wzory. Są też oczywiście koszuleczki na każdy rozmiar, każdy znajdzie coś dla siebie. A dla fanów Stumble Guysa specjalnie przygotowałem wzór ze złotym banankiem. Zobaczcie na to, jest tutaj taki złoty banan z napisem witam szefa, giga rzadki skin. Mordeczki, myślę, że to jest naprawdę spoko szansa, żeby sobie coś takiego kupić. I oczywiście, tak jak widzicie na tym obrazku, każdy, kto coś zamówi na moim sklepie, to dostanie zdjęcie z autografem dodatkowo do tej paczki, dlatego spoko opcja. Jakość tych ubranek jest naprawdę bardzo dobra, wszystko jest mega starannie wykonane, no i uwierzcie mi, że będziecie zadowoleni, na pewno wam się nie rozwalą jakoś szybko te ciuchy. Link do sklepu macie w opisie, z góry dziękuję każdemu, kto coś zakupi. Sam mam te wszystkie ubranka, które tutaj sprzedaję. No ale okej, mordeczki, odcinek ten zaczynamy sobie od tego, że jak widzicie, znajduje się na koncie beta. I generalnie mamy taką nowość, która będzie od kolejnej aktualizacji w Stumblu. Jeśli coś będzie za darmo w sklepie, to tak jak widzicie tutaj z lewej strony, będzie to nam migało. Taka specjalna zielona ikonka za darmo będzie pisać, no i będzie nam migało w sklepie, bo ja nieraz miałem coś takiego, że wchodzę sobie do sklepu, no i nie jechałem do końca, a tam była jakaś darmowa rzecz i ja zapomniałem tego odbierać. No to teraz się nie musicie o to bać, bo jak będzie coś darmowego, to będzie tak fajnie pisać przy ikonce sklepu za darmo. Ale nie o tym. Mordeczki, jak wiecie, też za niedługo w Stumblu będziemy mieli trzy totalnie nowe mapki. No i generalnie pewnie już kojarzycie, bo wielu youtuberów to nagrywało. Pierwsza z nich to jest Space Drop. To jest naprawdę fajny tryb, na który najbardziej chyba czekam. Generalnie jest to coś troszkę podobnego do Honey Dropa, tylko że te plastry miodu są porozrzucane i skaczemy jakby po kosmosie. Zobaczcie na to, jak ja wysoko skaczę. Mamy taką grawitację, tak jak grać na jakiejś innej specjalnej kosmicznej mapce, która jest w Stumblu, no to tutaj mamy coś takiego. Jest to połączenie Honey Dropa właśnie po prostu w kosmosie. Powiem wam szczerze, że to chyba będzie jeden z moich ulubionych trybów i naprawdę nie mogę się doczekać, jak on wleci. A wy oglądajcie ten film do końca, ziomeczki, bo zaraz sprawdzimy sobie, czy rzeczywiście można zmieniać kolory w naszych skinach. Jezu, to było naprawdę mocne, jak u każdego skina byśmy mogli zmienić, na przykład tego banana, którym gram. Ej, zrobiłbym sobie takiego fioletowego banana. Oglądajcie do końca, bo jestem ciekawy, czy to będzie działało. Ale to nie wszystko, bo też ponoć znalazłem, mordeczki, skina, który na 100% wejdzie za niedługo do Stumbla, tylko jeszcze jest ukryty i mało kto o nim wie.
Więc tym bardziej oglądajcie do końca. Dobra, ja spadam, bo nie ma co tutaj grać, widzowie, na tej mapce. Musimy przejść do ważniejszych rzeczy. Ale mówiłem, że są trzy mapki nowe, więc to jest druga, Stumble Trumble. To jest coś troszkę podobnego do tego, co już mieliśmy, ale w takiej dziwnej wersji, bo wszystkiego jest tutaj dużo. Zobaczcie, jak to jest przerobione. <laughs> Nie no, to jest naprawdę dziwna mapka, nie umiem się do niej przyzwyczaić. O Jezu, jakie to jest szybkie! No i musiałem spaść. <laughs> Dajcie mi znać, mordeczki, w komentarzu, która z trzech nowych mapek jest według was najlepsza, to postaram się przypiąć serio serducho każdemu, kto napisze, która mapka jest według niego najlepsza. Nie da się tym środkowym przejść. Zaraz oczywiście jeszcze wam pokażę trzecią mapkę, ale najpierw chciałbym wam tą troszkę lepiej zaprezentować, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ale jak będziecie zawsze grali na tej mapce, to nigdy nie idźcie środkiem, bo strasznie ciężko jest przejść to takie szybkie. Okej, jesteśmy dalej i patrzcie, co tutaj się dzieje. Tu trzeba szybko skoczyć, ale mi się to udało zrobić dobrze. Pięknie, ej, to mam szansę, że jeszcze przejdę. Jezu, to jest wszystko takie jakby zmutowane, mordeczki, co się dzieje? Tutaj warto na środek se wskoczyć, ale nie umiem tego trika. No i kolejna mapka to jest Cannibal Chaos. To też jest praktycznie coś takiego samego, co mieliśmy z zwykłą mapką, tą chaosową. Aczkolwiek, mordeczki, to też jest w kosmosie, jak widzicie, i tutaj to już dopiero jest jakaś turbo nawalanka. Tych bomb jest tak dużo, no nie wiem, no to jest śmieszna mapka. Ja wolę takie w sumie kosmosowe, ładnie to wygląda, widzowie. Chciałem wam tylko szybko pokazać te trzy mapki, żebyście widzieli, o co chodzi, bo nie wspominałem o tym, a o nich już jest wiadomo od paru dni. No ale jako że nie pokazywałem, to postanowiłem, że w końcu wam to pokażę. I teraz przechodzimy już do rzeczy, na które chyba najbardziej czekacie, mordeczki. Więc wyczekujcie, bo teraz zostały same najlepsze rzeczy. A więc okej, ja już jestem na moim głównym koncie i jak widzicie, mordeczki, nie jest to beta, mam zebrane 10 tysięcy jajek, co oznacza tylko jedno. Udało mi się, zdążyłem, kupuję, mordeczki, rzutem na taśmę skina Egi Wegi. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, czy wam udało się go odblokować. Ja go kupuję, bo naprawdę strasznie chciałem go mieć, jestem zadowolony, że go odblokowałem, kozacko. A więc proszę państwa, 88 jajek mi zostało. I teraz przejdźmy sobie do tematu właśnie zmiany koloru u skinów. Ziomeczki, dużo osób widziałem na Twitterze, że ciśnie Stumble Guysa, żeby każdy skin miał możliwość zmiany kolorów. Nie tak jak jest teraz, że tylko część skinów możemy zmieniać, zwłaszcza tych specjali, nie możemy im praktycznie kolorów zmieniać, no ewentualnie możemy zmieniać temu, który ma cenzurę, co nie? Ale tak poza tym to żadnemu innemu praktycznie nie możemy zmieniać, może tam jeszcze jakiś jeden pojedynczy. Więc mordeczki, sprawa wygląda tak, że ludzie są wkurzeni i domagają się od twórców, żeby każda postać mogła być zmieniana. I tu macie taki filmik, jak to wygląda. Pewna osoba ponoć, która umie się wkradać w pliki gry, przeniosła się do tego, co będzie za jakiś czas dopiero w Stumble Guysie i wyskoczyło jej, że twórcy rzeczywiście coś takiego chcieliby wprowadzić, ale nie do wszystkich skinów, tylko do kilku innych skinów, które teraz tego nie mają, ale w przyszłości będą miały. No i ponoć pokazała to ta osoba u Bananka. Mi się w to aż szczerze nie chce wierzyć. Zobaczcie, każdy normalnie kolorek ten banan może mieć, jaki tylko chcecie. Serio, na każdy kolor zmienia. Możecie mi napisać w komentarzu, który bananek podoba wam się najbardziej, w jakim kolorze, ale mi się jakoś w to nie chce wierzyć. Mimo że ta osoba dawała nam dużo takich rzeczy, które się sprawdzały, które rzeczywiście, gdy ona powiedziała, to wchodziły do Stumble Guysa, ale mi się wydaje, że ta rzecz akurat nie jest prawdą, no bo tak to bez sensu by było dla twórców, że robili jakieś diamentowe specjalne banany, złote specjalne banany, a teraz każdy będzie sobie mógł zmienić na jaki kolor chce, no to by było nie fair. Więc wydaje mi się, że niestety raczej nie, Aczkolwiek ponoć jest taki jeden specjalny sposób, że już teraz możemy to zrobić, tak jak ta osoba to zrobiła. I ja zaraz sprawdzę, widzowie, czy rzeczywiście to działa. Jestem totalnie giga ciekawy, więc dobra, ja odpadam i patrzymy. Wystarczy ponoć, że wejdziemy sobie na sklep Play i znajdziemy grę Skin Stumble Guys Mod. I musimy ją zainstalować. No i gdy ją pobierzemy, no to wtedy wystarczy, że ją sobie otworzymy, wyjdziemy z niej, wejdziemy do Stumbla i bananowi będzie dało się zmienić po prostu kolor. Dlatego klikamy otwórz i zobaczymy, czy rzeczywiście to będzie prawda. Naprawdę jestem totalnie w szoku, jak to zadziała. Mam nadzieję, że to serio będzie działało, bo to było coś pięknego. Tak bym sobie zmieniał te kolorki. No głównie bym zmieniał tego fioletowego, on mi się najbardziej podoba. I okej, co my tutaj mamy? W sumie to ten gościu mówił, że wystarczy tylko i wyłącznie odpalić tamtą aplikację i później przejść na normalnego Stumbla, więc ja już to zrobiłem, jestem na normalnym Stumblu. Szybko sobie jeszcze odbiorę jakąś tam nagrodę. No i mordeczki, teraz muszę wejść w moje skiny, następnie w zwykłego banana. Teraz wchodzimy w kolory i ponoć, mordeczki, będę mógł sobie zmienić na jaki kolor tylko chcę u mojego bananka, więc dobra, ja klikam fioletowy i zobaczymy, czy rzeczywiście to będzie działało. Uwaga! No nie, widzowie, no nie. <laughs>
Muszę łopatować. Płakać mi się chce.
Niestety, aktualnie przynajmniej to nie działa. Może kiedyś, ale no niestety teraz to nie działa. Wyobraźcie sobie takiego fioletowego bananka, albo na przykład białego, przecież to było piękne. No ale niestety musimy się obejść, widzowie, z tym, że na razie się nie da. Chociaż plus jest taki, że mam odblokowanego diamentowego i mogę go sobie ustawić. Ale propos skinów, widzowie, tutaj wyświetlam wam takiego oto pięknego skinka. I ponoć ten skin, mordeczki, ma już za niedługo wejść do Stumbla. On akurat ponoć jest już potwierdzony. No jak wiecie, mamy w innym kolorze tego skinka, a tutaj byłby taki cały biały. I szczerze, mało mamy takich skinów całych po prostu totalnie na biało. I to by było coś nowego, takiego fajnego. On nie byłby jakiejś dużej rzadkości, bodajże byłby niebieskiej, więc według mnie spoko by było, żeby coś takiego właśnie twórcy dodali. No i raczej go już za niedługo dodadzą. No i co mogę powiedzieć, widzowie? Na koniec tego odcinka jeszcze raz wam przypominam o moim sklepie dla widzów. Serio, giga polecam wam, widzowie, sprawić sobie jakąś koszuleczkę czy bluzę, no mega spoko są. <laughs> A teraz się już żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hejo!